Szczęść Boże, dzień dobry, dobry wieczór, wniebowstąpienie Pańskie i Ewangelia na dziś. Wtedy 11 uczniów udało się do Galilei na górę, którą wskazał im Jezus. Gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon, niektórzy jednak mieli wątpliwości. A Jezus podszedł, odezwał się do nich i powiedział: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie zatem i uczyńcie uczniami wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam nakazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do kresu doczesności. Gdybyśmy przeczytali całą liturgię Słowa, to w czytaniu z Dzieł Apostolskich usłyszelibyśmy też takie słowo, kiedy aniołowie patrzą, przychodzą i mówią do tych apostołów, którzy patrzą w niebo, dlaczego się wpatrujecie w niebo? Tak sobie myślę, tak trochę śmiechem, żartem, kiedy myślę o tych obostrzeniach pandemicznych, to ci aniołowie są podobni trochę do funkcjonariuszy policji, którzy by założyli wielkie zgromadzenie i kazaliby je rozgonić, nie? Dlaczego tu stoicie, wpatrujecie się, idźcie do domu, bo tworzycie nielegalne zgromadzenie. To tak śmiechem, żartem, ale trochę tak jest, że my, no właśnie, czasami tworzymy zgromadzenie, ale tak naprawdę nie wiemy, po co się gromadzimy. O czym mówię? Nawet jeżeli jesteśmy czasami na mszy świętej, to czasami wychodząc z tej mszy świętej zapominamy o tym, po co i gdzie tak naprawdę byliśmy. Przyjmujemy Komunię Świętą i od razu uciekamy i czy myślimy o tym, co się wydarzyło? Że spotkaliśmy Boga, że przekraczając mury świątyni, będąc na mszy świętej, patrząc najpierw na Boga, który wstępuje na ołtarz, a potem karmiąc się Nim, że wychodzimy przemienieni, więcej, wychodzimy z Bogiem, będąc z Nim jedno. Wychodzimy nakarmieni Bogiem. Tego nam potrzeba dzisiaj w to święto wniebowstąpienia, żeby zrozumieć to, co Jezus mówi: jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. My byśmy się patrowali w niebo, oczekiwalibyśmy jakiegoś znaku, Panie, pokaż się, gdzie jesteś, tu albo tam. A On ci mówi: jestem, nie zostawiłem cię sierotą. Jestem w tobie, chcę być tak długo z tobą, jak mi pozwolisz. Aż do kresu doczesności, a kiedy wszystko się skończy, zobaczysz mnie twarzą w twarz. Zobaczysz tak, jak ja znam Ciebie, tak Ty zobaczysz mnie. Dzisiaj zapragnijmy tego naszego spotkania z Panem takiego realnego, takiego rzeczywistego. Jak przyjmiesz Komunię Świętą, to zapraszam Cię do tego, żebyś powiedział: Panie Jezu, dziękuję Ci, że jesteś we mnie, że mnie tworzysz na nowo, że wszystko mogę w Tobie, który mnie umacniasz.
Że moja moc z Ciebie płynie i moja słabość przez Twoją moc zostaje zwyciężona. Że moja słabość, moja kruchość jest szansą na to, że mogę Ciebie spotkać, że mogę być coraz bardziej do Ciebie podobny. Tego dzisiaj w tę uroczystość wniebowstąpienia zapragnijmy. Tego nieba, które jest już tu i teraz dostępne dla nas, kiedy karmimy się Bogiem, kiedy oddychamy Bogiem, kiedy nakarmieni Bogiem możemy spotkać też Chrystusa w drugim człowieku. To jest przesłanie uroczystości wniebowstąpienia. Pragnijmy nieba, bo niebo zaczyna się już tu i teraz.